Yo, siemano, z tej strony Boryl i witam was serdecznie na odcinku na moim kanale. W tym odcineczku pokażę... E, I w tym odcineczku powiem wam, że otwieram swój własny serwer Anarchii. Anarchia, e, otwieram swój własny serwer na Anarchii. E, tutaj macie I P. Jeszcze chyba będzie na ekranie, jeżeli będę miał czas montować, bo nie wiem. Jak coś, nie, jak coś Aternos jest, ale nie ma lagów, bo tak zrobiłem. Więc jakby już ten serwer wystartował, nie? Tylko wystartował ten serwer z dwa tygodnie temu. Więc no nie jest jakiś nie wiadomo jaki, ale też jest jakiś, po prostu też jest nowy. Więc e, wszystko tam, więc zbierajcie znajomych i zapraszam was na Anarchię. Na drzewo S M P kropka p l kropka aternos kropka me. Aternos na razie jest, nie chcę się wydawać pieniędzy na inny hosting. Mam nadzieję, że się chociaż wam to spodoba, że jest Aternos. Eee, więc jeżeli jeszcze będziecie, jeżeli doda, będziecie dodawać, cały regulamin macie, bo jakby to jest serwer bez zasad, ale muszą być jakiś regulamin, że na przykład nie można, kurde, nie wiem, dodawać sobie serc multicon, bo wtedy by było nie fair, jeżeli, bo ja będę to widział, jeżeli dodajecie sobie. Więc yy, jeżeli dodacie sobie serca, yy, dostajecie bana na zawsze. Więc, yy, a, jest coś takiego jak kradnienie serc, czyli jak zabijasz kogoś, przejmujesz jego serce, a on traci. Jeżeli ko-, ktoś cię zabije, traci serce, on yy, przejmuje twoje. Więc, a i jeszcze nie można craftować serc, ale to naprawimy. Na pewno to będzie naprawione, więc to tyle. To tyle z tego odcinka. Zapraszam na serwer. No i tyle. Trzymajcie się i nara.